W tym roku minie okrągło 10 lat od odkrycia jednego z większych celebryckich fenomenów, Natalii Siwiec. Gwiazda przeszła długą drogę od Miss Euro 2012 do miłośniczki rajskiego Meksyku oraz rozwoju duchowości i świadomości. Aktualnie naczelna polska tulumiara poświęca czas na urządzanie gniazdka za oceanem i zdradzania szczegółów na temat jej uduchowionej drogi życia. Fani mieli okazję dowiedzieć się już co nieco o poglądach Natalii dotyczących m.in. numerologii czy idei piekła. Uduchowiona celebrytka, która swoje działania opiera na afirmacjach oraz wibracjach, w jednej z ostatnich serii pytań i odpowiedzi w mediach społecznościowych wyznała swoim obserwatorom, że nie tęskni za ojczyzną, ponieważ nad Polską wisi niedobra aura. Siwiec, otwarta na wszystkie otaczające ją dobrodziejstwa, postanowiła pójść o krok dalej i odpowiadając na kontrowersyjne pytanie jednego z internautów dotyczące niebezpiecznych substancji psychoaktywnych, nie kryła pozytywnych emocji. Myślę, że każdy dorosły człowiek powinien spróbować w odpowiednim środowisku z odpowiednimi ludźmi. Świat byłby pełen jedności, miłości i zrozumienia, stwierdziła, odnosząc się do szkodliwej substancji DMT. Dodajmy, że to jeden z psychodelików, który może wywoływać halucynacje, zaburzenia czasu i przestrzeni oraz złe tripy. Natalia została zapytana też o używki z grupy twardych narkotyków takie jak metamfetamina. Okazuje się, że i tutaj jest wyjątkowo wyrozumiała. Jak to się mówi, wszystko jest dla ludzi, nie dla dzieciaków. Tylko dla dorosłych świadomych ludzi, pisała, nie zniechęcając do zażywania niebezpiecznych substancji powodujących paranoję, omamy i inne zagrażające życiu reakcje. Pozostaje zastanowić się, skąd Natalia ma takie rozeznanie na rynku narkotyków. Powiedzmy to głośno, DMT, metamfetamina i inne niebezpieczne substancje nie są dla ludzi. Nawet tych dorosłych i świadomych oraz przebudzonych.